Spotykamy się tutaj na procesie o czary. Ten proces o czary nie jest żadną bajką, nie jest legendą, tylko to jest y, historia. Historia kobiety, e, która kiedyś mieszkała w Fordonie, e, wcześniej mieszkała w innych miastach, a później wydarzyło się tak, że niestety została mm, posądzona o stosowanie czarów i oskarżona, postawiona przed sądem. Pozostały ślady historyczne po tym procesie w postaci księgi ławniczej, która jest dostępna w Archiwum Państwowym w Bydgoszczy. I na podstawie tych akt, które się tam znajdują, został napisany scenariusz właśnie tego przedstawienia, tej inscenizacji, w której będziemy za chwilę brać udział.
Czyli jak dobrze rozumiem, to pani jest czarownicą.
Tak, jestem czarownicą, która jak jedna z wielu została oskarżona niesłusznie o stosowanie czarów, o zadawanie diabła. No a jak y, Państwo będą na przedstawieniu, zobaczycie, że y, no, ważną rzecz dla szlachty zrobiła, czyli skrzywdziła dziecko e, szlachcica, zadając mu diabła. Więc popatrzywszy na losy tej dziewczyny, którą jestem, widzimy, jak strasznie traktowano wtedy kobiety.
Moda na wyłapywanie czarownic i spalanie ich w oczyszczających płomieniach stosów przyszła z zachodu i tu w Fordonie znalazła dla siebie ujście w postaci ponad siedemdziesięciu procesów o czary, gdzie ponad pięćdziesiąt kobiet zostało spalonych. Zdarzały się wyjątki, trzy czarownice poddano chłoście, siedem wygnano. Inscenizacja, którą zobaczycie, została oparta na autentycznych protokołach z rozpraw, jakie odbywały się przed sądem fordońskim. Zapraszam do podróży w czasie. Cofnijmy się o czterysta lat.
My, sędzia Sądu Miejskiego, Fordońskiego, a także sługa podstaszego jejmości Ludwika Zakrzeńskiego, Stanisław Czarnecki, szlachcic, sługa jejmości Mrocińskiego, w roku pańskim tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym potwierdzamy, iż zeznania złożone pod przysięgą przez obecnych tu obywateli są godne wiary i uczciwe. Przeto godne jest, aby sprawiedliwości stało się zadość, a winna złym postępkom nieszczęsna niewiasta została osądzona zgodnie z prawem. Wprowadzić Justynę.
Oła! Niewinna jestem, czego ode mnie chcecie?
A za spokój tu, spokój tu!
Ale najjaśniejszy panu, ja niewinna jestem.
Siadaj. A, oskarżona Justyna Marcinowa Warząchowska dobrowolnie zeznała, iż jest rodem spod Krakowa. Wraz z mężem swoim przybyła w te strony podczas wojny krzyżackiej. Prawdę mówię.
Nieprawdę mówicie. Ja jestem niewinna, proszę sądu.
Wszystkie, wszystkie są niewinne.
Ja porządna kobieta jestem.
Tak, a przecież wszyscy widzieli podczas pielgrzymki, jakieś zaklęcia pod nosem mamrotała. I duszyczkę tej biednej dziewczyny diabłu chciałaś przekazać. Oj, babo, babo, mamy na ciebie mnóstwo dowodów.
Bo ona to jest... Bo ona to z jego gospodynią czyniła. To one do jego szaty przyszyły trupie kości.
Ksiądz święty człowiek, nic mu nie zrobiłam.
Nie wiem, co jeszcze czyniły. Ale ta księżowska gospodyni to już dawno spalona jest. I co z tego, skoro ksiądz dobrobie, dobrodziej w grobie leży?
No już dobrze, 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 dobrze. Wystarczy. Masz jeszcze jakieś inne przewinienia tej kobiety?
Cicho bądź, się okaże.
Nie, panie. Poznajesz zaś tą kobietę, wiesz, kim ona jest?
Tak, panie, to ta wiedźma, co diabła na mnie zesłała. O, jakiem ja się męczyła. O, panie, jakie męki mi sprawił ten bies.
A prawda to, żeś sera zjadła z jej ręki, czy, czy zjadłaś tylko, czy słyszałaś jakieś zaklęcia, jakieś ich magiczne formuły?
O tak, panie. Jakiem tylko tego seria zjadła, to mnie takie boleści wzięły i na wymioty mnie wzięło. W środku, o tu, paliło jak siedem piekieł. A to pewnie ten diabeł się rozpychał rogami. Już myślałam, że umrę, że mnie ten zły rozszarpie od środka na strzępy. Z boleści wołałam Justynę, żeby mi pomogła. I jak podeszła,
No pomogłam ci, dzieciaku.
to już lepiej było. Czy co mówiła, to nie usłyszałam, ale coś gębą ruszała.
O, to poważne zarzuty, dziękuję. Siadajże, siadajże. A... Pozwana Justyna ze skargi wynika, na tym nie poprzestawszy, ukrzywdziła także osieroconą dziewkę, której w mleku zadała diabła. Zaznajomiwszy się sąd ze skargą pana Czapieckiego, Sąd Miejski Landwójtowski miasta Króla Jej Mości Fordona dla poznania lepszej prawdy do mistrza Justynę oddaje na tortury!
Nie pójdę, nie pójdę, zostaw mnie!
A zanieś, popatrz.
No jak się stawia.
Przecież on, ja nic temu dziecku nie
Popatrz.
Ale wszystko z niej wyciągnie.
zrobiłam!
Popatrz, popatrz. I zacięcie, i zacięcie. Ciężki dzień dzisiaj, ciężki. O, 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 mistrz pracuje, mistrz pracuje.
Się będzie działo. Człowiek zna się na swoim fachu.
Tak, o, nie jedna tutaj prawdę wyśpiewała.
Ciężkie talary za to dostaje.
Duś tamże, duś tamże ją!
Prawdę mów.
A trzeba było gadać prawdę po dobroci.
O.
A trzeba, trzeba było gadać po dobroci.
Ała!
Trzeba było.
Przecież mówiłam, że niewinna jestem!
Sąd sprawiedliwy osądzi.
Przyznała się do wszystkiego. Siadaj.
Co teraz? Co zeznałaś? Śpiewaj tutaj.
To nie tak było, jak ona mówiła. Ja tej Mariannie sera w gomułce dam.
A ja tu widzę, że z sera nagle mucha jakaś.
O, ona się zamieniła. Bo ten diabeł to, to w tą muchę się zamienił i, o, i ona zjadła go. Ale to nie moja wina była. Przecież ksiądz mógł tego diabła od niej odpędzić.
A dlaczego zadałaś tego diabła? Te, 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 w ogóle tego, te, tego diabła? Po, po co żeś go tu wzywała? Po co, po co te, te, te muchy, te, te przemiany? Po coś to robiła?
Bo ja żem się ino rozłościła o ten sierp na żniwa.
No patrzę się. A mało ci było siedzenia w więzieniu. Mało ci było siedzenia w więzieniu. Co tam w tym więzieniu się działo, jak siedziałaś?
No ja już wszystko powiem.
No wreszcie.
Bo, bo ten czas, co jak siedzę w więzieniu, to co noc do mnie przybywa diabeł. I mówi mi, nie bój się nic, nic się nie bój. Ja za ciebie będę cierpiał.
Popatrzę, jaki litośliwy. No mów dalej, mów, mów.
Niczego nie będziesz czuła. Ale ja mu mówię, panie, ja tego nie chcę. Ja sama będę cierpieć.
I powiedziałam mu, idź precz, idź precz do piekieł! No i poszedł. A jak kury zapiały, to w ogóle zniknął.
A na Łysą Górę to sama jeździłaś, czy z kimś? Przyznaj się, bo kartce znowu weźmie.
Ja nie latałam na Łysą Górę.
A Anna Binkowa to, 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 to co to było?
To tamta Anna Binkowa, stara na Starym Mieście, mi o czartach mówiła.
A?
I Dorota
Młynkowa? A takoż ich zeznania.
Młynkowa, ale ta z Łobżenicy tam siedzi.
Takoż ich zeznania.
Tak. To one mi maści dawały.
Mhm.
Smarować się kazały. No i na Łysą Górę z nimi latać.
I latałaś?
Latałam. Niedaleko było. Ale na Łysej Górze tańce i swawole. A oni mi tam czarci chrzest zrobili. Imię Jadwiga, imię nadali.
Patrzcie!
I Panie Najjaśniejszy, Pana Boga naszego kazali się wyrzec. I Najświętszej Panienki, i wszystkich świętych.
No niepojęte.
I pieniądze mi dali. Ale te pieniądze potem się w skorupy obróciły. A nim kury zapiały, wszystko w nicość się obaliło. Ani grajków, ani tańcowania, ani czarciego pałacu. To miał niewinni sąd.
Sąd wysłuchał. Sąd musi myśleć.
Musimy się zastanowić.
Musimy się zastanowić, podjąć decyzję. Wyprowadzić obwinioną.
Ale już nie będzie tortur.
Chodź.
Ja się do wszystkiego przyznam.
Wyprowadzić!
Ja nawet diabła odpędziłam.
Chodź. Cicho się, babo! Chodź. Wyprowadzić!
Ale panie najjaśniejszy, to przecież wszystko powiedziałam.
Idźże i módl się, żeby nie było za ostro!
Modlę się, Ojcze nasz kochany, prawda? No. Idę. Najjaśniejszy panie, proszę, proszę. Ja niewinna jestem.
Wstawaj, babo! Wstawaj, babo!
A ale ja ukorzona byłam.
Wstawaj, babo, szacunek należny sądowi się należy. A przeto niniejszy sąd landwójtowski, ławniczy miasta króla jejmości Fordona, do prawa się wyrozumiawszy oraz rozpatrzywszy różne kontrowersje między skarżącym i oskarżonymi, I żałobliwą skargę na obwinioną Justynę Warząchowską, która ją z chodu odkupił krwią swą najdroższą i Panny Najświętszej Maryi, wszystkich świętych się wyrzekła, nakazuje dekretem za jej wielkie zbrodnie, aby zapłatę wzięła.
Panie Boże miłościwy. Ludziska, Ale ja
I na stos złożony wysyła.
Nie! Proszę!
Spalić wiedźmie!
Moje dzieci, mąż są ze mną, proszę! Przecież ja święta jestem, ja nikogo nie zrobiłam, nikomu krzywdy nie zrobiłam, żadnego diabła nie wzywałam!
Wyprowadzić.
Za późno. Pójdź.
Minęły wieki, a ogień wciąż płonie. Słyszę ten krzyk, widzę płomień za miastem. Każde uprzedzenie to iskra. Zarzewie ognia, które za gniewem narasta.
Polowanie na czarownicę wciąż trwa. Wystarczy odmienność, słabość, poglądy inne. I tłum nienawiścią toczony żąda ofiary. Znosi drwa, układa stosy i krzyczy winne!
Czy postawisz dziś tamę nienawiści, anonimowy tłumie bez twarzy? Czy ktoś z was stanie po stronie ofiary? Ugasi ogień, co ciągle się żarzy?
Zapatrzeni w ekrany komputerów, ferujemy wyroki bez cienia refleksji. Bullying, unfollow, złe słowa. Czy aby na pewno jesteśmy już lepsi?
Stań i powiedz stop uprzedzeniom, nienawiści. Postaw tamę tej nierównej walce i zrozum, że twoje zdanie ma wielkie znaczenie i że ty również w swej dłoni trzymasz zapałkę.